Witam serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będziemy poprawiać estetykę pojazdu. W zasadzie zajmiemy się regeneracją kierownicy. W poprzednich filmach pokazywałem, jak można zregenerować kierownicę, obszywając ją. Tym razem mamy kierownicę skórzaną, więc postanowiłem, że uratujemy po prostu tą oryginalną skórę, która, która jest. Niestety w naszym przypadku część lewa kierownicy jest wytarta dość mocno, natomiast nie ma jakichś przetarć, jakichś ubytków skóry, więc będziemy się zajmowali regeneracją. Do tego e, kupiłem zestaw do regeneracji, e, więc razem przetestujemy, czy takie zestawy e, są czegokolwiek warte. One się składają tutaj z trzech, e, z trzech fiolek, gąbki do nakładania, chusteczki do odtłuszczania i w zasadzie trzy takie fiolki, w których znajduje się rozpuszczalnik, farba i e, lakier zabezpieczający, jeśli dobrze to rozumiem. Farba tonująca, rozpuszczalnik i leder. No, zakładam, że to jest taka warstwa zabezpieczająca farbę. Tak powiedzmy, lakier bezbarwny. Także mamy taki zestawik. Lecimy z tematem.
Zabieramy się za robotę. Tak wygląda nasza kierownica. Jak sami widzicie, tutaj bardzo dobrze widać różnicę. To jest właśnie w tej płaszczyźnie, gdzie było najczęściej pracowało, czyli ta strona i tu góra. Widać, jak jest e, odbarwiona. Nie mamy jakichś większych ubytków tutaj. Pewnie w paru miejscach jest takie odciski. Generalnie z tej strony no, wygląda ładnie, więc tak naprawdę tylko tu, gdzie ręka pracowała, jest. Więc będziemy się zajmować właśnie tą częścią. Te wszystkie środkowe część, wszystko reszta zostaje bez, nie będę tego ruszał. Tak naprawdę tylko tak. Dobra. No i w pierwszej kolejności postanowiłem, że po prostu wezmę wodę, płyn do naczyń, gąbkę. W pierwszej kolejności wszystko to ładnie umyję Płyn do naczyń powinien nam pomóc pozbyć się naszego tłuszczu, który wszedł w skórę, brudów i tak dalej, a dopiero później będziemy już ją odtłuszczać od, odtłuszczaczem zestawu, no i malować. Kierownicę mam umytą, stała się matowa, jakiś z szarym odcieniem, naturalny taki skórzany, tutaj wszędzie ładnie. Przeleciałem się najpierw tą miękką częścią i na koniec jeszcze tą charbowatą częścią gąbki, żeby troszkę więcej pozbierało, także później to e, osuszyłem suszarką, opalarką w zasadzie, żeby szybciej mi wyschło. Także teraz mamy to gotowe, przygotowane. Teraz będę używał pierwszego z trzech składników. E, to jest rozpuszczalnik, tak, który powinien nam usunąć resztki starej farby, która się nie trzyma, resztki tłuszczu oraz tak jakby zrobić tą skórę bardziej podatną na przyjęcie farby.
Rozpuszczalnikiem przejechaliśmy. Powierzchnia stała się taka trochę klejąca. Zmatowiała wszędzie. Dużo jeszcze brudu wyszło. No i teraz będziemy lecieć z farbą. Ja myślę, że tak ze trzy cztery warstwy położę. Zobaczę, jaką w ogóle będzie wydajność tej farby. W zestawie mamy gąbkę, do tego dodaną do nakładania, więc też nie będę nakładać. Dobra, lecimy z farbą.
Dobra, generalnie tak to wygląda po czterech warstwach. Jest bardzo ładnie, powiedziałbym. Kolor jest czarny, nasycony. W tym momencie jest matowy. Na tych częściach, które były nie tak mocno wytarte jak tutaj, to nawet fajnie wygląda, praktycznie jak fabrycznie. Tutaj w tych miejscach jednak przydałoby się, jeśli chcemy zrobić to profesjonalnie, to przydałoby jednak to wyszlifować, dodać tu szpachlę, normalnie wyrównać, zrobić tak, żeby było gładziutko, tak jak tutaj, i dopiero wtedy malować.
Ja to na pewno, ja jak zawsze zrobiłem to partyzancko, budżetowo, więc tak to wygląda. Wtedy na tych miejscach, gdzie były takie powiedzmy zmechacenia, ta farba się zmechaciła. Także tak to wygląda tutaj. No i dobra, i teraz nam została ostatnia warstwa, ostatni preparat w zestawie. To jest primer, nie wiem czy bezbarwny lakier, jak to się tam nazywa. A, także będziemy teraz go sobie nanosić. Na to jeszcze ja co prawda zostawię tu chwilkę, niech podeschnie. A tak wygląda efekt końcowy. To jest nasza tak naprawdę najgorsza część. I tak to ono wygląda teraz. Bardzo ładny, nasycony, czarny matowy kolor. Także ja uważam, że za czterdzieści złotych, bo tyle kosztuje taki zestaw podstawowy, efekt jest bardzo dobry. Zobaczymy, jak długo się utrzyma, czy będzie się kleił do rąk, będzie schodziła ta farba, nie wiem, jak będzie gorąco, albo jak będzie zimno, czy będzie jakaś reakcja. Ale miejmy nadzieję, że będzie wszystko ok.
Jeśli tak zostanie, to naprawdę polecam, jeśli ktoś potrzebuje zregenerować skórzaną kierownicę, która jest uszkodzona, w zasadzie nie uszkodzona, tylko ma wytartą farbę, powłogę farby. Jakże tak to wygląda. Ręką niestety czuć to ten, tą część, która jest e, uszkodzona. No, nie jest, nie jest rozerwana, ale jest po prostu dużo ma takich rysek i tak dalej. Także jeśli będziecie chcieli zrobić pełną regenerację, to zalecam Wam dokupienie szpachli na pewno e, i na pewno chociażby e, zeszlifowanie tego, wyrównanie po prostu tej skóry. Dobra. Taki jest efekt końcowy.
Kierownicę mamy zregenerowaną. Mam nadzieję, że filmik komuś się spodoba. Troszkę zawsze wyszedł długawy, no ale starałem się pokazać tak krok po kroku, co, co robiłem i jak to robiłem. A więc tutaj macie, jak wyglądała kierownica przed, tutaj macie, jak wyglądała kierownica po. Także sobie porównajcie, czy warto było w ogóle z-, zajmować się taką regeneracją. Napomnę, że zestaw nie kosztuje majątek czterdzieści złotych, więc postanowiłem, że spróbuję. Ile będzie się trzymała ta farba, czy będzie schodziła w-, podczas, nie wiem, upalnych dni, zostawać na rękach może będzie, nie wiem. Także będę testować, jeśli będę miał jakieś uwagi, na pewno w innych filmikach, e, wspomnę o tym. Dziękuję Wam, że obejrzeliście. Zapraszam do komentowania, zapraszam do subskrypcji, kto jeszcze nie subskrybuje. No i widzimy się w następnych filmikach. Trzymajcie się, do następnego. Hej!